Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Walter Scott powiedział, że mogę dać Ci pięciowyrazowy przepis na sukces. Przemyśl plan i pójdź przemyślaną ścieżką. Ja też chcę Ci dać taki plan. Ma on dużą siłę i myślę, że stosując się do tego planu, jesteś skazany wręcz na, na sukces. Z jakiego powodu? Bo jeżeli chcesz coś osiągnąć, chcesz coś zrealizować, to powinieneś mieć określony plan działania. Ale nie powinien to być jakikolwiek plan działania, że wiesz mniej więcej, co będziesz robić, ale powinieneś dokładnie to, to przemyśleć. Przemyśleć plan działania. Podejść do tego jak do konkretnego przepisu, właśnie przepisu na, na sukces. Co konkretnie powinieneś robić, jakie działania podjąć, żeby osiągnąć ten cel. To jest bardzo ważne. To jest istotne, żeby przemyśleć najpierw. Nie rzucać się od razu do działania, tylko skupić się najpierw na przemyśleniu, na rozpisaniu tego, co, co masz zrobić. I dopiero potem działać według tego planu. Bo jeżeli podejdziesz do tego na zasadzie takiej, wiem, co chcę osiągnąć i po prostu działam, to pierwsze kroki prawdopodobnie będą trafione, właściwe, ale potem w tym gąszczu działań, które masz do zrobienia, masz do wykonania, zagubisz się. I to spowoduje, że poddasz się. Nie będziesz chciał dalej działać, dalej realizować tego celu. Więc daj sobie na początek czas na to, żeby przemyśleć ten cel. I przemyśleć, co za tym idzie, plan. To powinno iść w parze. I nie każdy plan będzie pasował do każdego celu, bo możesz sobie stwierdzić, że tyle razy już coś osiągałeś, realizowałeś, to zawsze możesz wykonywać te same działania. Nie. To tak jak z przepisami w kuchni. No, każdy przepis jest inny. Dodanie jakiegokolwiek drobnego składnika przyprawy powoduje, że ten efekt końcowy jest zupełnie inny. Więc ważne jest przemyślenie, dokładne przemyślenie, co ty powinieneś robić. Czy są jakieś kluczowe momenty na, w tym planie, który masz realizować. To też jest ważne. Często zapominamy o tym, że będą pojawiać się jakieś bardzo ważne momenty na drodze do realizacji celu i tam będą potrzebne jakieś konkretne umiejętności, być może osoby, które nam w tym pomogą. To jest też ważne. To jest ten jeden z takich kluczowych elementów, które mogą determinować to, czy ty odniesiesz sukces, czy nie. I dopiero kiedy masz to zaplanowane, przemyślane, możesz przejść do, do działania, do tego, żeby wykonywać ten plan krok po kroku. I oczywiście w trakcie działania może się okazać, że jakiś element możesz pominąć, że jest on zbędny, ale też może iść w drugą stronę, że coś jeszcze jest potrzebne. Tak też może być. Nie zmienia to jednak faktu, że ten plan trzyma cię w pewnych takich ryzach. Raz, że daje ci jakieś ograniczenie czasowe, bo budując plan to też jest ważne, żeby dać sobie jakieś ograniczenie czasowe na każdy odcinek tego planu realizowanego, jak i na całościowy plan. I powoduje to, że wiesz, co masz robić, wiesz, do czego się przygotować. A bez planu działania trudno jest cokolwiek zdziałać. Potem można mówić, że miało się szczęście, że to się osiągnęło i prawdopodobnie wtedy tak jest, jeżeli się osiąga coś bez planu. I jeżeli też nie masz planu, to bardzo często może być tak, że poddajesz się w połowie drogi, bo okazuje się to zbyt trudne, zbyt ciężkie, nie przygotowałeś się na wiele rzeczy, które pojawiają się na drodze. A tak naprawdę z takim podstawowym elementem na ten sukces jest plan, czyli tylko tyle i aż tyle, bo zbyt często ten element jest pomijany. Chcemy już zacząć działać, osiągać, realizować, a na plan uważamy, że nie będziemy tracić czasu. Że po co? Po co planować? Przecież ja wiem, co ja chcę osiągnąć, tak? No tylko czy wiesz właśnie, jak to zrobić? Bo wiedzieć co, to jest jedno, ale drugie to wiedzieć jak. To są dwie istotne rzeczy. Więc ten plan powinien ci zawsze towarzyszyć w tym, co chcesz osiągnąć, w tym, co planujesz właśnie osiągnąć. Więc nie pomijaj tego elementu, poświęć mu czas. Jeżeli naprawdę zależy ci na tym, żeby osiągać cel, osiągać sukces. A potem niech to będzie na zasadzie takiej checklisty, że ty odhaczasz sobie te elementy planu, które już zrealizowałeś. I raz, że będzie to dodawać ci takiej motywacji, że już tyle za tobą jest zrealizowanych elementów planu i wiesz, co jest przed tobą, wiesz, jak do tego się przygotować. Więc rób plan, a potem działaj zgodnie z tym planem. Więc taki jest przepis na sukces. Cześć!